W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami.
Witamy serdecznie w naszej wspólnocie parafialnej ojca Jarosława, który przybliża będzie nam Bożą prawdę w oparciu o tych, którzy doświadczyli Bożego miłosierdzia i dzisiaj możemy nazywać ich świętymi, wyniesionymi na ołtarze. Chcemy jednocześnie pielgrzymować także też drogą tych, którzy mają to religijne doświadczenie, a którzy zdali ten swój życiowy egzamin. W czasie tej mszy świętej ojciec Sebastian będzie się modlił za zmarłego Romana Żurawicza.
Bardzo serdecznie dziękuję księdzu proboszczowi i wyrażam od razu wdzięczność za to, że tak z chęcią przyjmuje to zaproszenie i chce, żebyśmy tu razem byli. Za księdza proboszcza też się modlimy, bo przecież ta świątynia to dzieło Boże, ale trzeba było właśnie tego jego zawierzenia, bo tak trzeba powiedzieć. Trzeba było tej jego wiary księdza proboszcza, bo pewnie nie wszyscy może wierzyli, że uda się tutaj tą świątynię i w taki piękny sposób wybudować i, i zapewne było wiele przeciwności i to wszystko się stało. Zawsze dziękujmy za to, za ten dom Boży, ale i za proboszcza, który ma, ma i w sobie nosi to zatroskanie i miłość do Pana Jezusa. Dziękujemy Ci, księże proboszczu. Obejmujemy Cię ufną modlitwą wszyscy tutaj.
A także chciałbym powiedzieć, że wasze intencje, to wszystko, co przynosicie, niech właśnie Pan Jezus nas prowadzi drogą właśnie tego spotkania, spotkania najpiękniejszego w miłości i przebaczeniu. Mszę świętą sprawuję za szczęśliwą operację też dla Józefa, a także te wszystkie wasze intencje powierzam Bogu. Przeprośmy Boga za wszelkie grzechy, przewinienia i prośmy o wybaczenie. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Boże nasz Ojcze, okaż swoją potęgę i wspieraj nas wielką mocą. Niech Twoje miłosierdzie przyspieszy zbawienie, które powstrzymują nasze grzechy. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Wysłuchajmy Słowa Bożego.
Czytanie z księgi proroka Izajasza. W ów dzień śpiewać będę tę pieśń w ziemi judzkiej. Miasto mame potężne. On jako środek ocalenia umieścił mur i przedmurze. Otwórzcie bramy, niech wejdzie naród sprawiedliwy dochowujący wierności. Jego charakter stateczny. Ty kształtujesz w pokoju, w pokoju, bo Tobie zaufał. Złóżcie nadzieję w Panu na zawsze, bo Pan jest wiekuistą skałą, bo On poniżył przybywających na szczytach, upokorzył miasto niedostępne, upokorzył je aż do ziemi, sprawił, że w proch runęło. Podepczą je nogi, nogi biednych i stopy ubogich. Oto Słowo Boże.
Z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Nie każdy, kto mi mówi: Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, lecz ten, kto spełnia wolę mojego Ojca, który jest w niebie. Każdego więc, kto tych słów moich słucha i wypełnia je, można porównać z człowiekiem roztropnym, który dom swój zbudował na skale. Spadł deszcz, wezbrały rzeki, zerwały się wichry i uderzyły w ten dom. On jednak nie runął, bo na skale był utwierdzony.
Każdego zaś, kto tych słów moich słucha, a nie wypełnia ich, można porównać z człowiekiem nierozsądnym, który dom swój zbudował na piasku. Spadł deszcz, wezbrały rzeki, zerwały się wichry i rzuciły się na ten dom. I runął, a upadek jego był wielki. Oto słowo Pańskie.
Kochani bracia i siostry, Panie, Panie, nie każdy, który mówi te słowa, wejdzie do Królestwa Bożego. To dzisiaj Ewangelia, która dla nas wszystkich ma być jakby przestrogą. Pan Jezus bowiem zna, co jest wewnątrz, w nas, w sercu naszym. I dlatego jakże często musimy pamiętać, że to, co zewnętrzne, ono jest ważne, ale gdy współgra ze sobą z tym, co we wnętrzu człowieka. A więc cały czas wracamy do serca ludzkiego. Tak, do serca. Bóg zna, co jest w sercu człowieka. Jakże więc wtedy, gdy to serce jest umocnione, gdy przyjdą chwile próby, gdy przyjdą wichry, jak mówi Ewangelia, gdy, wez-, gdy będzie naprawdę moment trudny, człowiek się nie zachwieje. I my dzisiaj jesteśmy chyba myślę przed taką próbą, abyśmy nie mogli się zachwiać, abyśmy byli ludźmi prawdy, abyśmy byli ludźmi, którzy będą bronić prawdy, byśmy się nie bali. Często mówimy, a dlaczego ja mam tam zabierać głos? Dlaczego ja mam bronić drugiego? A przecież to jest takie ważne, że bronić to przecież mówić o tym, że znam tego człowieka. Kochani bracia i siostry, dzisiaj więc w szczególny sposób, gdy przychodzimy tu ze świętym ojcem Charbelem, nasze myśli biegną również tam, do Annaja, do Libanu, do tego kraju tak pięknego, ale kraju, który stoi w bardzo trudnej sytuacji. Wielu ludzi bowiem boi się, co będzie, bo trudna sytuacja ekonomiczna. Oni błagają o modlitwę. Przed chwilą, jeszcze nim wyszedłem tu do mszy świętej, właśnie z Libanu ktoś napisał: pamiętajcie o nas o modlitwie, ponieważ Jesteśmy w chwili jakiejś próby, dlatego zawierzamy ich ojcu Charbelowi. Ale przecież tam w Libanie, w tej pustelni, w Annaja, tam odnajdujemy pokój i tę ogromną ciszę. W ciszy bowiem Pan Bóg przemawia. I my musimy w czasie tego Adwentu szukać również takiej sposobności, aby się znaleźć w ciszy, sam na sam z Jezusem. Dlatego tak ważne jest, abyśmy odnajdywali taki moment, gdy adorujemy Pana Jezusa, by zostać z Nim sam na sam. Byśmy sobie uświadomili o tej Jego obecności, mając na względzie, że przecież ten cały dwa tysiące dwudziesty rok, który niebawem się rozpocznie, będzie rokiem Eucharystii. Byśmy wciąż na nowo uświadomili sobie, jak wielki skarb jest w tym, że Jezus jest żywy, prawdziwy, realnie obecny, że za chwilę tu przyjdzie na ołtarz. Bracia i siostry, szukajcie więc, jak mówi psalmista dzisiaj. Szukajcie Pana Jezusa, gdy można Go znaleźć, bo można Go znaleźć. Można Go znaleźć i słyszymy od Medjugorje, w przesłaniach, które stamtąd przychodzą. Matka Boża chce nam mówić: bądźcie apostołami miłości, ale szukajcie oblicza mojego Syna. W drugim, w nim szukajcie. Wzywajcie Go, gdyż On jest bardzo blisko. Wzywajcie Jezusa, gdyż On przychodzi i jest tu i teraz. Dla mnie i dla Ciebie. I tylko dla Ciebie i dla mnie. Weźmy ufną modlitwę. Módlmy się za wstawiennictwem Matki Najświętszej, ale świętych, Ojca Charbela, świętego Jana Pawła drugiego. Prośmy w tej naszej modlitwie przede wszystkim za Ojca Świętego Franciszka, za wszystkich biskupów, kapłanów, za waszego proboszcza, waszych wikariuszy, o nowe, liczne, piękne powołania do kapłaństwa. Ciebie prosimy. Módlmy się w szczególny sposób za chorych, cierpiących, za tych, których przynosicie dziś w sercu, za tych, którzy prosili o modlitwę, za Józefa, który będzie operowany, za wielu cierpiących nie tylko fizycznie, ale w sercu. Mają cierpienie, którego nie widać. Jezu, przyjdź z pomocą. Ciebie prosimy.
Módlmy się w intencji chorych dzieci, zwłaszcza na choroby nowotworowe, w intencji młodych ludzi, chorych, uzależnionych często, którzy oddalili się od Boga, aby mieli tę łaskę powrotu, a dzieciom chorym, by przyszło na nowo pomoc. Panie, ulecz ich, wielu ulec, by stali się na nowo radością dla wszystkich, dla Ciebie i rodziców. Ciebie prosimy. Módlmy się za zmarłych, za zmarłych w różnych tragediach w ostatnim czasie, które słyszymy, którzy giną tragicznie, za tych, którzy może umierają w tej właśnie chwili, w domach, szpitalach, za zmarłego Romana Żurawicz, za zmarłych z naszych rodzin. W szczególny sposób prośmy za zmarłych najbliższych nam rodziców, rodzeństwo, a dla wielu rodziców dzieci nie ma większego cierpienia, jak być na pogrzebie własnego dziecka. Tak mówią rodzice. Maryjo, zaprowadź ich wszystkich do Jezusa. Ciebie prosimy. I módlmy się za nas, za całe katolickie stowarzyszenie Rodziny Domów Modlitwy Świętego Charbela. trzysta dwadzieścia dwa domy modlitwy w Europie, a także w intencji każdej rodziny, abyśmy stawali się dla siebie bliżsi, byśmy okazywali sobie życzliwość, dobroć i miłość, aby w rodzinach była ta miłość i przebaczenie. Ciebie prosimy. Boże Wszechmogący, wysłuchaj modlitwy naszej prośby, abyśmy nieustannie szli drogą Twoich przykazań przez Chrystusa, Pana naszego. Błogosławiony jesteś, Panie Wszechświata, Boże, Twoje przytrzymaj
Człowieka
Błogosławiony jesteś, Panie Wszechświata, Boże, Owocnie daru krzewu oraz personelu. Pan z wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu.
Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Błogosławiony na wysokości. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa.
Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Stanisławem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, o Romanie Żurawiczu i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogurodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, ze świętym Charbelem i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa.
Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. To twój brat, twoja siostra. Zobacz lewą, a jeśli po prawej nie ma nikogo, to pomyśl o duszach w czyśćcu cierpiących. A w twojej lewej nie ma nikt z prawej, to niech dusze czyśćcowe dziś obejmą się modlitwą i podnieśmy te ręce, jak bracia i siostry. I razem, tak jak On nas nauczył, zaśpiewajmy.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy
Stójmy w tym miejscu. A teraz przekażmy sobie znak pokoju i wróćmy na miejsce. Świętego Ojca Charbela. I to błogosławieństwo przyjmiemy, zakończymy Eucharystię śpiewem. Zmienię tylko kolor szat, aby rozpocząć modlitwę przed Najświętszym Sakramentem, ale wtedy wniosę relikwie, wniosę, można tak powiedzieć, jakieś relikwie to są też olej świętego Charbela, który przywiozłem z Annaja. Tamten olej jest z tego miejsca, którym pobłogosławię was na koniec po nabożeństwie, kto zechce. A teraz przyjmijmy błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Wszechmogący Bóg, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Oto ofiara spełniona.